Bezpieczny Internet. W swoim komputerze przechowujesz różne informacje. Niektóre z nich są dla Ciebie bardzo ważne, chociażby dokumenty, adresy e-mail i numery telefonów Twoich znajomych albo zdjęcia z wakacji. Wyobraź sobie, co by się stało, gdybyś je stracił. Tak się może zdarzyć, gdy wirus zaatakuje Twój komputer. To nie wszystko. Wirusy potrafią fizycznie uszkodzić dysk twardy. Wtedy już nic nie da się z nim zrobić. Dysk nadaje się do wyrzucenia. Korzystasz z internetowego konta bankowego? Pomyśl, co mogłoby się stać, gdyby ktoś poznał Twój login i hasło. Niestety kradzież danych to częste zjawisko w świecie internetu. Przed tymi zagrożeniami uchroni Cię usługa Bezpieczny Internet, którą zakupiłeś wraz z szybkim internetem Netii. Bezpieczny Internet to prosta w obsłudze i wygodna ochrona przed wirusami i szkodliwym oprogramowaniem, stworzona przez światowego eksperta w dziedzinie bezpieczeństwa w sieci firmę F-Secure. Pamiętaj, że przez trzy pierwsze miesiące możesz korzystać z niego w promocyjnej cenie jednego grosza. Bezpieczny Internet zadba o poufność e-maili i wszystkich Twoich codziennych aktywności w internecie. Zabezpieczy również pliki zgromadzone na dysku komputera, dokumenty, zdjęcia, filmy i muzykę, tak, abyś zachował je tylko dla siebie. Dzięki automatycznym aktualizacjom bazy danych Twój komputer jest zawsze chroniony przed nowymi zagrożeniami z sieci. Jeśli nie chcesz, by Twoje dziecko miało dostęp do niepożądanych treści w internecie, rozszerz pakiet bezpieczeństwa o kontrolę rodzicielską w serwisie Netia Online na netia online kropka p l w zakładce Usługi.